Znaczy, przygotowujemy się bardzo dobrze. No, mam nadzieję, że przede wszystkim wrócimy do naszego stylu gry i że to my narzucimy warunki tego spotkania i rywal jest wymagający, który grał w ostatnim czasie bardzo dobrze, także my patrz, ale mówię, my patrzymy tylko na siebie, bo my chcemy znaleźć swój rytm gry, my chcemy wrócić na właściwe tory i mam nadzieję, że to nastąpi przed playoffami i będziemy wszyscy się cieszyć z dobrej gry.
No właśnie, Legia ostatnio wygrywa mecz za meczem, jest w bardzo dobrej, w bardzo dobrej formie. My z kolei potrzebujemy zwycięstwa, żeby w dobrych nastrojach wejść do tej play-offy. Czy mamy już klucz, żeby pokonać zespół z Warszawy?
No to przede wszystkim no, musimy grać agresywnie i tak jak w ostatnim meczu pokazaliśmy, że potrafimy grać w obronie. Musimy dołożyć dużo więcej w ataku i mam nadzieję, że to nam się uda i odniesiemy sukces.
Andrzej, w ostatnim czasie nasza forma nieco faluje, dobre mecze przeplatamy z trochę gorszymi. Czy znalazłeś już receptę?
Każdy mecz to oddzielna historia. Jesteśmy po ostatnim spotkaniu ze Śląskiem Wrocław. Przede wszystkim zagraliśmy naprawdę solidną obronę, ale bardzo słabo w ataku. Także po tym meczu wiemy, co musimy poprawić. Jest to przede wszystkim nasza egzekucja w ataku. Jako całokształt to oczywiście rozbijamy to na, na, na elementy i chcemy kontynuować tą obronę, którą graliśmy, czy to właśnie w meczu ze Śląskiem, czy w turnieju finałowym FIBA Eurocup.
Legia wygrywa mecz za meczem, jest naprawdę rozpędzona. Vinales odgrywa główną rolę. Czy właśnie powstrzymanie tego zawodnika będzie kluczem do jutrzejszego zwycięstwa?
Legia jako drużyna gra teraz bardzo dobrze, złapali dużą pewność siebie, a na pewno Vinales jest jednym z kluczowych zawodników, także jego ograniczenie będzie ważne w tym spotkaniu.